Cześć, ja jestem Grzesiek, a to jest rekonstrukcja ułożenia Feliksa Zemdegsa trzy dwadzieścia osiem. Ułożenie, które Feliks Zemdegs opublikował pierwszego stycznia na YouTubie, natomiast padło ono w trakcie wcześniejszej sesji na Twitchu. Jest to, o ile mi wiadomo, najszybsze ułożenie, które jest zarejestrowane, to znaczy wiemy o ułożeniach, które są szybsze, na przykład Kajetana Opacha dwa osiemdziesiąt osiem, ale nie są one w żaden sposób nagrane. Feliks Zemdegs jest kolor neutral, to znaczy robi crossa na dowolnym kolorze. To ułożenie było na kolorze pomarańczowym. Ponieważ większość odbiorców tego kanału nie jest kolor neutral, więc ja przełożę to ułożenie na kolor biały. Więc kostkę nie, nie skramblujemy zielonym do siebie, białym do góry, tylko w takiej rotacji czerwonym do góry, zielonym do siebie. Kostka jest już pomieszana i jak widać dwa ramiona crossa są już połączone z centrami, są już w swoich miejscach. Tutaj mamy bardzo fajny taki bloczek, w sensie krawędź połączoną z dwoma centrami. Na dodatek tutaj jest taki ładny też układ, który pasuje do tych dwóch, do tego elementu, do tej krawędzi, więc można próbować zrobić jakiegoś X-crossa. Zamiast tego jednak Feliks zdecydował się na bardzo łatwego crossa, dlatego że trzecie ramię crossa też jest połączone z centrem, wystarczy więc tylko wykorzystać tą już taką sztuczkę, tak żeby tutaj zrobić crossa. I ponieważ cross jest bardzo łatwy i tutaj wiemy, że już ten element, czy te dwa elementy połączone wylądują tutaj obok tego czerwonego ramienia crossa i zrobią taki kwadrat, to można przewidzieć, że tak, że ta krawędź wyskoczy do góry i później taką sztuczką keyhole można będzie ją tutaj wrzucić w to miejsce po to, żeby zrobić kolejną parę. No i można przewidywać drugą parę, czy w zasadzie pierwszą parę, od której zaczniemy, i tą parą była ta para zielono-pomarańczowo i z białym narożnikiem, no tutaj w tym miejscu. Feliks przewidział, że ona się rozbije i <clears throat> myślę, że doskonale przewidział, czy wiedział, co z nią zrobić, więc myślę, że tutaj te dwie pary zostały przez niego na pewno przewidziane, czy zaplanowane. No więc zacznijmy od crossa. Mamy w ten sposób do dołu przestawienie, tak, po to, żeby skorygować to ramię crossa, które było w złej orientacji, teraz jest już w lepszej, bo jest połączone z centrem w sposób właściwy, więc mamy w ten sposób. I cross jest zrobiony, jak już mówiłem, tutaj łatwy do przewidzenia kwadrat i krawędź brakująca do niego, wystarczy tę krawędź później tutaj w to miejsce <clears throat> wrzucić. Pierwszą parą, którą zajął się Zemdegs, była ta para. Tu jest narożnik, tu jest krawędź, ona jest parą rozbitą i tutaj gdyby to był taki normalny podstawowy F dwa L, to na przykład trzeba było wycofać do tyłu, tak żeby skorygować właściwy układ i tutaj móc wrzucić.
Tak, natomiast <clears throat> ponieważ narożnik siedzi nam idealnie już tutaj nad slotem, tylni slot jeszcze jest niezrobiony, więc Zemdegs po prostu zrobił tak, że schował narożnik, przestawił krawędź we właściwe miejsce po to, żeby po ruchu R dwa, tak jak widać, móc już tutaj połączyć i wrzucić. Bardzo fajna, prosta sztuczka, wręcz oczywista. Rotacja i podstawienie tej krawędzi, która w międzyczasie przewędrowała nam z tego miejsca w to miejsce. Podstawienie tutaj po to chyba, żeby mieć lepszą kontrolę. Przestawienie tego narożnika do tyłu. Sztuczka keyhole polega na tym, że w miejscu, gdzie jest nieułożony narożnik, czyli jakby przestawiamy dolną warstwę po to, żeby mieć jakiś nieułożony narożnik i móc swobodnie tutaj wrzucić krawędź w to miejsce, więc wrzucamy. I teraz, żeby nie wracać w ten sposób i później rotować, Zemdegs po prostu zrobił taki ruch grube U. Więc to mamy dwie pary. Bardzo fajnie, ciekawie zrobione. Trzecia para, również ciekawa, to jest ta para. Tu jest krawędź, tu jest narożnik. I znowu, gdybyśmy robili takim zestawem podstawowym, to y, trzeba by było zrobić rotację i tutaj robić parę, łączyć parę i wrzucać. Natomiast, żeby uniknąć rotacji, Zemdegs znowu posłużył się kolejną sztuczką, mianowicie zrobił ruch U. I tutaj po ruchu front ustawił te dwie, te dwa elementy, krawędź i narożnik, we właściwej relacji do siebie i na dodatek wysunął tutaj pustego slota. Więc teraz wystarczy połączyć U dwa i wrzucić. Cofamy całość i mamy trzecią parę zrobioną. No i czwarta para siedzi nam już tutaj w bardzo łatwy przypadek. Narożnik, krawędź. Wystarczy zrobić dwa razy cykl i mamy parę zrobioną. I jesteśmy po F dwa L-u. Idealnie już pod ręką mamy O L L-a. O L L, tak zwany piorun, ale z żółtym tym elementem patrzącym tutaj do nas, bo może być jeszcze tutaj na boku, wtedy to jest inny algorytm. Tak zwany gruby siun. Tutaj Zemdegs, niektórzy mają go na lewą rękę, Zemdegs ma go na prawą rękę i robi go w ten sposób, tak. Zrobione. Widać już skipa, U dwa korekta i ułożenie jest zrobione. Bardzo krótkie, szybkie ułożenie, trzydziestosześcioruchowe. Przy tym czasie daje to fantastyczny T P S, czyli liczbę ruchów na sekundę, prawie jedenaście ruchów na sekundę. Nieprawdopodobne też doświadczenie widać tutaj Feliksa Zemdegsa w tym ułożeniu. No i tylko pozostaje sobie życzyć, żeby zawody wróciły. W Australii już wróciły, Zemdegs jest chyba po jednych zawodach. No i żeby to powtórzyć na zawodach i poprawić rekord Yushen Du, który ma już dwa lata. Dzięki za uwagę, na razie, pa.
This place, this place, this place, this place.